Od maryjnych nieszporów rozpoczęliśmy nasze świętowanie uroczystości, która w takim wielkim skrócie nazywa się Porcjunkulą, cząsteczka. Ci, którzy troszeczkę więcej interesują się wiarą, a szczególnie życiem świętego Franciszka, doskonale wiedzą. Ale może warto, tak ostatnio rozmawiając, stwierdziliśmy, że sporo czasu minęło od tych dni, kiedy to dla wszystkich było jasne, że 1, 2 sierpnia wszyscy z okolicy, z całego Cieszyna kierowali swoje kroki właśnie tutaj, właśnie do tego kościoła, aby od wczesnych godzin rannych uczestniczyć we mszach świętych i zyskiwać odpust wyproszony przez świętego Franciszka, przez Matkę Bożą u Pana Jezusa. I warto przypomnieć, że to jest istota i sens naszej uroczystości.
Oczywiście najważniejsza jest zawsze msza święta i dlatego ją sprawujemy w tę odpustową uroczystość, ale jednocześnie chciejmy od samego początku ją przeżywać z takim nastawieniem, że oto Pan przez naszych świętych, Matkę Bożą, świętego Franciszka, daje nam tak wiele łask, tak wiele możliwości pomocy poprzez to zyskiwanie odpustów, czyli darowanie kar, które się nam słusznie należą za grzechy, przez podejmowany nasz wysiłek, abyśmy go mogli ofiarować przede wszystkim za naszych bliskich zmarłych. Ale przecież to zyskiwanie odpustu otwiera przede wszystkim nasze serca na działanie Bożej łaski. My stajemy się lepsi, my jesteśmy bliżej naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bardzo się cieszę, że możemy w takim dostojnym gronie, w pięknej wspólnocie modlitwy radować się tym odpustem, tymi łaskami. Niech mi będzie wolno powitać bardzo serdecznie Was wszystkich chcę witać, ale z reguły tak jest, że jako kapłan, czując szczególną więź z innymi kapłanami, pragnę powitać właśnie tych, którzy tutaj stoją przy ołtarzu, aby tę Najświętszą Eucharystię koncelebrować i sprawować. Przede wszystkim witam głównego celebransa i tego, który skieruje do nas słowo, księdza Piotra Niemczyka, który jest wikariuszem parafii Najświętszego Imienia Maryi Panny w Cieszynie na Bobku. Dziękuję mu już teraz, że odpowiedział pozytywnie na to zaproszenie, że podjął ten trud i że chce właśnie razem z nami tutaj tę dzisiejszą uroczystość przeżywać. Cieszymy się jak zawsze obecnością księdza profesora Józefa, który, nieraz już to mówiłem z tego miejsca, jest zawsze mile widziany tutaj, jest takim, można by powiedzieć, swojakiem, domownikiem i też cieszymy się, że jak tylko może, jak tylko jakieś inne obowiązki mu w tym nie przeszkadzają, jest też uczestnikiem tych naszych uroczystości. Cieszymy się obecnością ojca Anioła, Franciszkanina, no i oczywiście naszego księdza prałata Andrzeja. I sprawujemy te msze święte, ksiądz Piotr w intencji parafian i gości, o potrzebne wszelkie łaski, przede wszystkim te łaski duchowe, oby Jak najwięcej na was wszystkich spłynęło. Ja sprawuję mszę świętą w intencji Zgromadzenia Sióstr Elżbietanek o duchowy wzrost każdej siostry, dar nowych powołań. Ksiądz Andrzej sprawuje mszę świętą w intencji Teresy. Jest to msza święta dziękczynno-błagalna, czyli dziękujemy za do tej pory otrzymane przez nią łaski, wypraszamy dalsze Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej. Ksiądz profesor Józef sprawuje mszę świętą za księży. Wiemy, że my księża szczególnie to wiemy, ale myślę, że także i wy wszyscy tutaj zgromadzeni, jak bardzo ważna jest ta modlitwa za księży, o nowe powołania kapłańskie, zakonne, ale także o wytrwanie dla nas, którzy idziemy tą drogą. I jednocześnie dziękujemy za to, że modlicie się za nas, że jesteśmy w tej modlitwie rzeczywiście wspólnotą. Ojciec Anioł sprawuje mszę świętą w intencji sobie powierzonej. Bardzo się cieszę obecnością tutaj sióstr Boromeuszek, bonifratrów, ojców, braci, też zawsze wiernie tutaj przybywają, aby się z nami wspólnie razem modlić. Cieszę się, że są aż trzy poczty sztandarowe, wśród nich także ten poczet sztandarowy trzeciego zakonu franciszkańskiego. No i oczywiście nasz parafialny i Akcji Katolickiej i osoby w strojach regionalnych. Jest także chorągiew Dzieci Maryi, mimo że to samo centrum wakacji. Bardzo wielu ludzi wyjeżdża, nie ma dzieci, młodzieży, są na odpoczynku. Ale jednak udało się zorganizować także i ich obecność. Także dziękuję, że jest służba liturgiczna, też pewnie nie w pełnym składzie, ale są i chcemy razem z wami wszystkimi, którzy przybyliście tutaj do naszej świątyni, rzeczywiście głęboko, z radością przeżyć tę uroczystość. Zawsze na samym końcu ukłony wielkie w stronę sióstr Elżbietanek, które, jak powtarzamy, są tutaj gospodyniami, no więc dlatego są wymieniane najczęściej na końcu. Księże Piotrze, prosimy o sprawowanie tej najświętszej Eucharystii.